Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać trzy wzorki kolejne na kostkę Rubika. Mi się bardzo podobają, szczerze mówiąc, te wzorki większość. Dwa z nich jest bardzo łatwe. Ten pierwszy, który zaraz Wam pokażę, jest to nazwa trudna do przeczytania, dla mnie chociaż. I długo ja tak dużo poświęciłem czasu na nauczenie się tego wzorku. Oczywiście mamy teraz nową kostkę. Powiem Wam o niej, jak będziemy przy wzorku ostatnim. Ok. To pierwszy wzorek nazywa się Two Twisted Pexa. Pexa, nie wiem, tak to właśnie jest napisane. I wygląda on tak. F, B prim, U, F, U, F, U, L, B, L2, B prim, U, F prim, L, U, L prim, nie, L prim, no raz, nie dwa, i B. Mamy ten wzorek, według mnie jest ładny bardzo. Tak trochę podobny do kostka w kostce, tylko że centra są na swoim miejscu. Ładnie wygląda. Więc to przechodzimy do następnego wzorku. Ok, następny wzorek to jest wzór zygzaki. Będzie on, jak zacznę na przykład tu, to nie będzie go na tych dwóch ściankach. Ja właśnie tak spróbuję zacząć. On tak jest powtórzenie jednego czwororuchowego algorytmu, aż 3 razy trzeba go powtórzyć. A ten algorytm wygląda tak. R, L, B, F, R, L, B, F, R, L, B, F. Widzicie, tu tego nie ma, a tu są takie zygzaki, które ziup, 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 ziup. Takie zjeżdżalnie można powiedzieć, chociaż to nie przypomina zjeżdżalni.
Jest on nawet ładny, bardzo prosty jest. No, musicie powtórzyć ten sam algorytm, żeby go rozłożyć. Przejdziemy już do ostatniego wzorka. Ok, dzisiaj w tym odcinku jest to już ostatni wzorek. Nazywa się on plus minus. Jest on bardzo prosty i tak jak na poprzednim wzorku jest on właśnie tylko na czterech ściankach, na tych, co są na górze i na dole. Jak będziecie wykonywać ten algorytm, co zaraz wam pokażę, go nie będzie. A to się nazywa ogółem ten wzorek się robi dwa razy podczas jeden algorytm powtarzamy dwa razy. Jest on bardzo łatwy do zapamiętania, wygląda tak. U, U, R, R, L, L. Jeszcze raz. U, U, R, R, L, L. Widzicie, jest plus, minus, plus, minus. Tutaj, jak mówiłem, że nie ma. I przechodzimy do tej kostki. Ta kostka ma trochę mniej plusów niż minusów. Według mnie ona źle chodzi. Jeśli szybko układacie, to nie jest ona dla Was. No może nawet dobrze chodzi, ale do najlepszych kostek nie należy. Tak, nie należy ona do najlepszych kostek według mnie oczywiście, może według Was, jak macie taką kostkę, jest fajna. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zalajkuj ten filmik i zasubskrybuj mój kanał. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!